Witam wszystkich, z tej strony Nitro. Jestem dzisiaj z reprezentantem The Niga Crew, plemię Black Western Wiz Khalifa, The Black Natural.
Siema wszystkim, elo.
Ja chciałem z tobą po prostu wywiad, wywiad przeprowadzić, bo jesteś jednym z nielicznych, że tak powiem, czarnych, czarnych nadziei, takim brunatnym diamantem na YouTubie, więc może powiedz, no mam do ciebie parę pytań, nie wiem, czy zechcesz mi na nie odpowiedzieć.
Tak, może pan nie zadawać, proszę bardzo. Nie ma problemu.
Więc tak, no pierwsze pytanie, które się samo nasuwa. Czy to prawda, że jak jadłeś czekoladę, to ugryzłeś się kiedyś w palec?
E, powiem panu tak, tak, to prawda, ujebałem się w palec i od tego czasu jem białą czekoladę, bo po prostu widzę ją na rękach.
Czyli można powiedzieć, że jesteś trochę takim czarnym rasistą.
E, rasistą nie, no ale po prostu trochę nie lubię czarnych.
Jako, jako reprezentant The Niga Crew plemię Black Western Wiz Khalifa, czy, czy utrzymujesz kontakt z, członka, z członkami plemienia u, u siebie w Afryce?
Oczywiście utrzymuję, często gram nimi na Fifie z Isamu, najczęściej Samuelem Eto'o i Didierem Drogbą, czyli utrzymuję kontakt, tak, tak.
Mm. Jeszcze tutaj takie pytanie od jednego fana, The, The Homo Maciek przesyła. Czy jak chodzisz w krótkich spodniach, musisz chować chuja do dupy, żeby nie wystawał?
E, nie, to nieprawda, jak wychodzę z domu, zawiązuję kokardkę i wtedy wszystko ok.
Mhm, czyli w razie czego, jakby tam jakiś lodzik się tam na mieście przydarzył, to, to mówisz do laski, odpakuj sama ten prezent.
Tak, dokładnie, odpakuj tą paróweczkę, kaszankę w sumie.
A, to mówimy już o takich, no takiej grubej rurze, tak?
Tak, grubej rurze, dokładnie.
Z czym byś go porównał? Bardziej z wężem ogrodowym, czy bardziej, yy, no, czy bardziej z takim yy, The, The Łyses Brothers yy, Dig Dong tak zwany?
E, takie The Wilson's Brothers Black Version, muszę tak powiedzieć.
Mhm. Mam tu takie pytanie, yy, też, też to przesyła jeden z fanów. Yy, jakiego telefonu używasz?
E, Blackberry, a jakiego innego?
Blackberry, czyli patriotycznie strasznie.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Czyli nie wstydzisz się swoich korzeni.
Nie, nigdy.
Mhm. Tutaj pytanie od Graczola. Czy masz wyjebane na robotę?
E, mam wyjebane na robotę, tak jak Graczo, pozdrawiam kolegę.
E, Tutaj jeszcze mam takie pytanie, bo jako że jesteś nowym youtuberem, to no, no, twoja inicjacja, że, ta, że tak powiem. Jak, jak z perspektywy czasu, jak kiedyś widziałeś swoją karierę na YouTubie?
E, no, czarno widziałem jak w dupie u Murzyna, ale wtedy zobaczyłem to piękne światełko w tunelu, którym jest TheNitroZyniak i cały Pompa Team i oni uratowali moje czarne serduszko.
Czyli, czyli można powiedzieć, że, że cię zmurzynili.
E, Mogę powiedzieć, że mnie wybielają powoli, ale czy to się uda, to nie wiem.
Aha, czyli, czyli w, można powiedzieć, że w krótkiej przyszłości będziesz takim The Black Natural aka Michael Jackson y, y, White Power, tak?
E, tak, dokładnie można tak powiedzieć.
Tutaj, tutaj jeden, jeden kolega y, mi tu właśnie przesyła, powiedział, że y, najlepiej wybiela Colgate. Czy próbowałeś kiedyś posmarować się Colgate i polecieć w chuja?
<laughs> Nie, nigdy nie próbowałem się posmarować Colgate. Um, mnie tylko polewali Black Pearl, jak to Graczo powiedział wcześniej.
Mhm.
Dlatego.
Ale wiesz, jako że, jako że ty jesteś czarny, to ja bym ci osobiście zaproponował używanie Perwollu Black Magic.
Czemu Black Magic? Tak jest pytanie?
No żeby, żeby, no żeby czarne pozostawało czarne, żeby się, żebyś nie wyplakł, żebyś nam nie wyblakł na, na słońcu.
No nie, o to nie musicie się martwić.
Czyli można po prostu zaufać y, twojemu instynktowi, tak?
Tak, mojemu instynktowi kłusownika, jak to się mówi.
A, bo, bo, nie, bo nie takie krowy się, się łowiło w rzece tam w Nilu, tak?
Dokładnie, dokładnie.
A może opowiedz nam, jak, jak się przedostałeś y, no, no z afrykańskiej dżungli y, plemienia Deniga Crew, plemię Black Western, Wiz Khalifa. Y, Gdzie, gdzie ty w ogóle mieszkasz, może nam powiedz? Opowiedz nam to.
O, ogólnie, jak się przedostałem z Afryki, najpierw próbowałem z Tarzanem. Z Tarzanem się nie udało na linie. Także poprosiłem Marię, żeby mnie tak jak Jezuska przez morze przetan, przetransportowali i tam na drugim końcu odebrał mnie tata. No i tak się dostałem do Europy i tutaj teraz sobie żyję w Londynie, w Polsce.
A tata, nie myślałeś nigdy, że twój tata cię tylko wziął dlatego, że jako że jesteś murzynem, to będziesz mógł go zaspokajać od tyłu? Bo wszyscy dobrze wiemy, że twój stary jest pasywnym gejem, no i nie myślisz, że tylko dlatego cię kocha, że ty go kochasz w łazience, w wannie?
Nie no, nie przesadzajmy, aż tak, aż tak, aż, aż taki nie jestem. I on chyba też nie.
Aż tak, aż... No, wiesz, niby piętnaście centymetrów, a też boli. Zły dotyk to krzywda na całe życie.
Dokładnie.
I jeszcze, jeszcze tutaj takich, takich parę pytań mam do ciebie. Czy to prawda, że czasami, bo rozumiem, że mieszkasz w Wielkiej Brytanii, tak?
Dokładnie.
Czy to jest prawda, The Black Naturalu z plemienia The, The, The Niga Crew, plemię Black Western, Wiz Khalifa, że przeprowadziłeś się tylko do europejskiego kraju, żeby wyróżniać się na śniegu?
E, nie, na śniegu też się wyróżniam, ale to tylko w Polsce, bo w Wielkiej Brytanii jest nas tutaj dużo, także czuję się komfortowo.
Mhm. Wiesz, w Polsce to czasami jest dziwnie, bo idziesz sobie po ulicy i tylko widzisz, kurwa, takie oczy w nocy, nie? I, i czasami jak się uśmiechnie, to, to zęby i mówisz, o kurwa, o ja pierdolę. Czy to, czy to jest brat Naturala?
<laughs> Jeszcze się z takim czymś nie spotkałem.
Wiesz, ja ci powiem, że ja miałem taką sytuację, że, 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 że siedzę sobie w, w nocy, oglądam sobie na komputerze pornografię dziecięcą i nagle kurwa widzę, że mi telewizor lata. I mówię, kurwa, zostaw ten telewizor! I to chyba był twój brat. Wynosił mi w nocy telewizor, kurwa.
A
Tylko widziałem takie oczy, kurwa, i telewizor jak się rusza, nie? Latający, kurwa, dywan.
mógłby to być, mógłby to być mój brat, bo poszedł siedzieć za kradzieżę w nocy.
Mhm, czy, czyli, no ale wiesz, jednak świat przestępczy y, murzynom nie jest obcy, jak to się mówi. Wiesz, y, tutaj jedna osoba się pyta, czy to prawda, że jak jedziesz z ojcem samochodem, to prowadzi policjant.
<laughs> Yy, nie, to nieprawda akurat.
To nieprawda, bo, bo nie wiesz, co to samochód.
Tak, bo nie mam samochodu.
Mm, nie masz samochodu. Czyli... No, czyli jesteś jebanym biedakiem, no.
Nie no, nie przesadzajmy, biedakiem, tylko tu jest ciastko. Ja jestem nigersem.
No, ty jesteś the, the, black, the, the, the Black Natural. Takie, takie jeszcze pytanie mam. No jakbyś chciał zachęcić, co możesz, co możesz zaoferować ludziom w zamian za to, że cię zasubskrybują? Nie wiem, czarny humor na przykład.
Tak, dokładnie, mogę zaoferować mój czarny humor i moje kochające czarne serduszko z węgla.
A, czyli, czyli masz, czyli masz y, niby czarne serce, ale dobre.
Węgla. Tak, czarne serce, ale dobre serce, jak to się mówi.
Czyli mówisz, że będziesz murzynił tutaj ostro teraz na YouTubie, żeby wszystkim zrekompensować to, że, to, że cię zasubskrybowali. I ponadto, ponadto tutaj parę osób się pyta, czy, czy w zamian za suba nie byłbyś zdolny, czy nie byłbyś w stanie tam trochę z rodzicami na plantacji bawełny pozapierdalać. Jak za starych dawnych czasów.
E, powiem wam, że mamy dużo, mamy dużo zamówień, ale jakąś tam koszulkę czy tam sandałki możemy wam zrobić.
Taki powrót do korzeni. Sandałki, sandałki. Mogłeś mi wcześniej powiedzieć, to bym, to bym u ciebie zamówił sandałki, a nie u szczola dla ciastka. No, do, no dobrze, no dobrze, tak więc koszuleczki też będą czarnego naturala, bo, bo widzę, no i bawełniane.
<laughs> No właśnie tak. <laughs> Dokładnie, dokładnie.
I wiecie, ja, ja wam, ja wam powiem, że bawełniane koszulki jak kupicie u Nigersa, to on wam w stu procentach może zagwarantować, że to jest sto procent bawełna.
Z owieczki.
Oni się znają na takich rzeczach, mają to w genach. No to ja chciałbym ci podziękować serdecznie za rozmowę.
Ja też dziękuję bardzo.
No to... No nie, nie wiem jak się tam, nie wiem jak się tam u was w plemieniu żegnacie, ale, ale chyba haj Hitla, nie? Bo, bo szanujecie tego człowieka.
Nyga, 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 nyga.
A, takie, no to, no to pozdrawiam wszystkich. Nyga, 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 nyga.
Elo.